Ty, ale już tak trochę głęboko jest, nie?
A ja bez snorkela, nie?
Ja tak samo do DKMO jechałem. Mówię, jak zakaszlę mi w tej wodzie, to dopiero będzie.
Nie, już takie się głębokie robi.
O, no ale elegancko się umyje, to jest to.
To jest dobre.
Suzuki.
Ale dobre?
Taki bagażnik.
Wywrotne?
No, bardziej gitarę bym jak to.
Daj gazu.
Nagrywaj, Artura. Cisną, kurwa, z tą wodą na siłę.
Zresztą jak wirus przejdzie przez tą wodę, to...
No jest, już głęboko się robi.
Jest, jest.
No.
A jeszcze popchniesz, to jest dobrze. Daj, wirus przyjedzie, jedziemy, nie?
No wirus zacznie jak przepryśnie przez tą wodę.
No nie chcę tu stać, jak wirus będzie jechał.
<laughs> Ja idę już na drugą stronę.
Oni mają rurę? Mają, nie?
Gdzie mają?
Nie mają? Nie, bo ja mu zakaszlę, już raz wtedy mu zakaszlał na torze.
Nie. Ja mu zakaszlę, to zostanie.
<laughs>
Maverick też zakaszlał dużo.
A ten zaciągnął wodę.
No.
Jedzie.
Moja suczka przeszła.
Już jest dobrze.
Benzyny. Jechał?
Moja suczka przeszła, więc...
Czuję mi tak z rozpędu bym poszedł.
Jakbym miał rurę, to bym go popchał.
Na koniec trzeba tu przyjechać i podwozie umyć.
No żebyś wiedział, ci powiem, tam w tą i z powrotem, tak.
Z rozpędu bym tu poszedł tak. Ja bym tu z rozpędu tak poszedł.
Dobra, spierdalamy, nie?
To jedziemy?
No.
Czekaj, tata, jeszcze ten.
O, widziałeś?
No, ale ten dobrze by sobie na machacz przelał.
Dobra.